Kupę.
Dokąd?
Dokąd tylko będziesz chciał, już na zawsze.
Dobry Boże!
Wołałeś mnie? Akurat robię kupę.
No chodź, Tony, siadaj, zrób ze mną kupę. Wiem, że masz ochotę. No wal, myszko.
Na co czekasz, chłopcze? Zasiądź na tronie po mojej prawicy! Dokonaj dzieła stworzenia!
Co to za miejsce? Gdzie jestem?
Dość tego, wyłaź!
Stworzyłeś perfekcyjnie dopracowaną, wypełnioną kiblami symulację nieba, ale nie umiesz dzielić się toaletą?
Nie obrażaj mojego kunsztu! Ta substancja to globofina. Łączy sekcję czego tylko chcesz w twoim mózgu z sekcją co tam masz. Jeśli masz w raju sracze, to twoja wina.
A wszyscy ci ludzie?
Przeżywają swoje najdziksze, bezsensowne fantazje, nie zawracając mi przy tym dupy.
Ludzie, których nie potrafiłeś zabić i nie potrafisz razem z nimi żyć.
Odrzuciłeś moją propozycję.